Dzień dobry. A tak oto wygląda nasza malutka owieczka. Uh, no tam do roga, uciekaj do roga. Tam jest przejście. Po kilku dniach spędzonych z mamą w suchym i ciepłym miejscu. Ach ty, nie chcesz do stada wrócić. <laughs> No dobra. Chodź. O, jesteśmy ponownie. Tak wygląda stadko podczas śniadania. Tam w oddali jest nasza mama z maluchem, którą tutaj zaraz spróbujemy przygonić. O, to są dwa poprzednie maluchy urodzone. Czarny ewidentnie wybitnie, wybitny baranek będzie. O, dostają trochę śruty, mieszanki zbożowej i kukurydzy. A tak wygląda ich schronienie przed deszczem, jakimś mocniejszym wiatrem. Okulnik ma możliwość zamknięcia, ale przeważnie jest otwarty. Bo tak to, tak to powinno wyglądać. One mają swobodną, swobodną możliwość wyboru, aczkolwiek chętnie korzystają na noc z, z, z tego okulniczka. No tak to wygląda. Dzisiaj pięknie słońce świeci. Może pokażę. Nic nie widzę. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. Słońce mnie oślepia. A tutaj nasza mama. Ojejku. Stado je i ona ich nie widzi i nie chce do nich wrócić, bo się boi. Gdybym złapał jej malucha, byłoby mi łatwiej, ale <laughs> pięciodniowy maluch. O, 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 idziemy. No chodź. O, znasz drogę. O. Opa. O. No to przywitanie. <laughs> Tak to wygląda.
O, dorperka przyszła się przywitać. Tak, ja wiem, no tak, no. No nie mam nic, nie mam, wiadro widzą. Nie, wy tu zostajecie. Nie, nie, nie. Dziękuję. Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. <laughs>